Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnej części serii Diagnostyka Fizjoterapii. Z tej strony Łukasz, a przed nami tematyka złamania kości krzyżowej i kości guzicznej. Miłego oglądania. Jak w każdym filmiku z tej serii, tutaj zobaczysz wszystkie aspekty do poruszenia dzisiejszego dnia, a przede wszystkim zastanowimy się, jakie może mieć objawy w przypadku złamania oraz jaka będzie perspektywa leczenia takiego pacjenta. Jeżeli treść zawarta w tych filmach będzie dla Ciebie wartościowa, bardzo proszę zostaw lajka, komentarz, pozwoli to trafić do większej ilości pacjentów. Pamiętaj o tym, kość krzyżowa i kość guziczna, czyli mówimy tutaj o tych strukturach w dolnej części kręgosłupa, one są przymocowane do naszej kości biodrowej, na przykład w tym rejonie, czy do naszego kręgosłupa, tej górnej części. Więc pamiętaj o tym, dla mnie osobiście, tutaj ten rejon to jest jeden tak zwany kompleks miedniczy, czyli kość biodrowa będzie bardzo zależna od funkcjonowania kości krzyżowej, ale na przykład kręgosłup, ten na górze, tak zwany lędźwiowy, również będzie zależny od kości krzyżowej. To wszystko dla mnie osobiście stanowi funkcjonalnie jedną całość. Więc chciałbym Ci zwrócić uwagę, że w tym rejonie występuje bardzo wiele więzadeł, które stabilizują, łączą te wszystkie struktury. I tutaj zwróć uwagę na połączenie kości krzyżowej z kością biodrową, czyli tak zwane więzadło krzyżowo-biodrowe. Pamiętaj o tym, z przodu, z tyłu, po bokach, w okolicy kości krzyżowej, w okolicy kości biodrowej, czy chociażby kręgosłupa lędźwiowego występuje wiele, wiele mięśni. Więc tutaj w tym przypadku proszę zwrócić uwagę, kość krzyżowa występująca w tym rejonie, połączona tak zwanym mięśniem gruszkowatym z kością udową. Jeżeli popatrzysz na to od góry, na ten cały pakiet mięśniowy, proszę znowu zwrócić uwagę, że ten wcześniej wspomniany mięsień tutaj jest przymocowany, tak zwany gruszkowaty, jest przymocowany do kości krzyżowej i później biegnie na zewnątrz i przymocowany jest w okolicy kości udowej na tak zwanym krętarzu większym kości udowej. Jeżeli zwrócisz uwagę na inne struktury, czyli układ powięziowy, układ krwionośny, naczyniowy, to w tej sytuacji znowu zauważysz, że w tym rejonie występuje wiele, wiele struktur, które są od siebie zależne. Stąd bardzo często występują różnego rodzaju objawy u pacjentów. Proszę, jeżeli uczysz się anatomii, zwróć uwagę również na te powiązania. Jeżeli popatrzysz na mięśnie powierzchowne, tutaj chociażby na tym przykładzie, zobacz, że mięsień pośladkowy, on biegnie, jest przymocowany w okolicy kości biodrowej, w okolicy kości krzyżowej i później wplata się w tak zwaną powięź piersiowo-lędźwiową i biegnie w cudzysłowie do góry. Więc znowu zwróć uwagę, że połączenia górnej części z dolną częścią ciała, czyli kręgosłupa lędźwiowego, kręgosłupa tej dolnej części, czyli kości krzyżowej, są dosyć ścisłe.
Czym jest złamanie kości krzyżowej i kości guzicznej? Jest to przerwanie ciągłości, które może wynikać z wielu powodów. No i tutaj myślę, że najważniejsze, żeby zwrócić uwagę, to najczęściej urazy i wypadki, gdzie siła zewnętrzna jest za duża w stosunku do wytrzymałości kości, na podstawie czego po prostu dochodzi do uszkodzenia, chociażby w wypadkach samochodowych. Pamiętaj zmiany metaboliczne, jak chociażby osteoporoza, czyli osłabienie się struktur kości, będzie bardzo predysponować do tego rodzaju zmian, więc osobiście pracowałem z pacjentami, pacjentką, która w trakcie siedzenia poczuła pęknięcie i faktycznie później było to potwierdzone dzięki tomografii, że do takiego uszkodzenia doszło. Więc u pacjentów, którzy są przewlekle przeciążeni, w przypadku chociażby zmian metabolicznych, wcale nie musi dochodzić do dużych incydentów, do dużych urazów, wypadków, a chociażby życie niestety i te czynniki codzienne mogą predysponować do tego rodzaju uszkodzeń. Pamiętaj, przewlekłe przeciążenia, niestety XXI wiek, chociażby siedzenie na pośladkach, cały czas taka funkcja siedzenia, będzie to miejsce przeciążać, to miejsce traci życie, traci funkcjonowanie, co predysponuje do różnego rodzaju zmian. No i nie zapominaj o zmianach wrodzonych, na przykład różnego rodzaju zmiany kręgosłupa, chociażby sakralizacja czy lumbalizacja kręgów, w tej sytuacji również może predysponować do przeciążeń w tym rejonie, co może wpływać w stanie przewlekłym na tego typu uszkodzenia. Jakie są objawy złamania kości krzyżowej, kości guzicznej? Przede wszystkim bóle występujące w tym rejonie. Mogą to być bóle, które pojawiły się nagle, które również mogą postępować. Więc w tej sytuacji pamiętaj, że wszystko zależy od stopnia uszkodzenia. Pamiętaj, że tak naprawdę żółtą lampką wchodzącą w czerwień jest nieustępujący ból. Ten, który się pojawił. Też najgorsza opcja jest wtedy, kiedy nie wiemy, z jakiego powodu się pojawił, ale przede wszystkim ten ból nie ustępuje. Może się pojawić miejscowa tkliwość, mogą pojawić się obrzęki, zasinienia, zaczerwienienia i przede wszystkim różnego rodzaju bóle, które nazywamy to tak zwanym rzutowaniem w górne części, w boczne części, czyli do kręgosłupa na górze, do stawów biodrowych, do kości biodrowej. W tej sytuacji pamiętaj o tych powiązaniach i dlatego zwracam uwagę, żebyś po prostu zwrócił na to uwagę, zwróciła na to uwagę w przypadku swoich dolegliwości. Jeżeli mamy przeciążenia występujące w rejonie kości krzyżowej, to nie jest nic dziwnego, że również w okolicy Twojej kości biodrowej, Twojego stawu biodrowego takie objawy mogą występować właśnie na podstawie tych powiązań. Pamiętaj o tym, że takie najczęstsze objawy to problemy z przemieszczaniem się i tak powiedzieliśmy, przede wszystkim najbardziej niepokojące są nasilające się dolegliwości.
Więc to, co nas najbardziej interesuje, przede wszystkim diagnostyka, no i wzrost kostny. Jeżeli doszło do uszkodzenia, pęknięcia, złamania, przede wszystkim chodzi nam o wyleczenie, jakby regenerację tego miejsca. Pamiętaj o tym, chcemy później działać przeciwbólowo, chcemy poprawić ruchomość stawów, więc w stanie przewlekłym, jeżeli doszło do różnego rodzaju uszkodzeń w okolicy kości krzyżowej, możesz czuć tam sztywność, mogą pojawiać się różnego rodzaju większe napięcia mięśniowe, ograniczenia funkcjonowania stawów, chociażby stawów kręgosłupa lędźwiowego. Więc w tej sytuacji pamiętaj, że my jako terapeuci, ty jako pacjent, będziemy chcieli to miejsce rozruszać, wpłynąć na elastyczność tkanek, wpłynąć na witalność twojego organizmu, wzmocnić organizm, żeby przeciwdziałać takim przewlekłym przeciążeniom, nawracającym przeciążeniom. Jeżeli bóle są przewlekłe, jeżeli doszło do różnego rodzaju zmian, pamiętaj o tym oczywiście, pamiętaj o diagnostyce, ale pamiętaj, że jest takie coś do wyboru jak farmakologia. Nie jest to dobry kierunek dla każdego, jednak również brałbym to pod uwagę w przypadku tego typu złamań, uszkodzeń, tym bardziej, jeżeli bóle są bardzo duże, one są przewlekłe i Twoje ciało nie potrafi sobie poradzić z regeneracją tego miejsca. Oczywiście w niektórych sytuacjach musimy brać pod uwagę operacje, różnego rodzaju zabiegi, ale pamiętaj o tym, to już takie decyzje podejmujemy po wizytach u specjalisty, więc w tej sytuacji najczęściej będzie to ortopeda bądź neurolog. Pamiętaj o tym, fajnie jest wykonać badania rentgenowskie, tomografię komputerową w przypadku złamania, no i zawsze masz do wyboru różnego rodzaju badania jak rezonans magnetyczny, ale to po wizycie u specjalisty. Jeżeli, tak powiedzieliśmy, wzrost kostny już jest, jeżeli jesteś pacjentem, który ma pewną sztywność, który ma pewne powikłania po złamaniu, ale sama kość krzyżowa jest zdrowa, jest wyleczona, pamiętaj o takich zawodach jak fizjoterapeuta, osteopata, masażysta. To te zawody ci specjaliści mają przywrócić funkcję Twoich stawów, więc tak powiedzieliśmy, troszeczkę odciążyć kość krzyżową, porozluźniać może kręgosłup, uruchomić staw biodrowy, żeby to wszystko dobrze funkcjonowało. Pamiętaj o dietetykach, to są specjaliści, którzy chcą Twoje ciało odżywić i wpłynąć na funkcjonowanie Twojego organizmu. Trener personalny, który może Cię rozruszać, ale przede wszystkim nauczyć ćwiczyć, co jest bardzo istotne w przypadku przewlekłych przeciążeń. No i nie zapominajmy o psychologach, naszej głowie, o psychiatrii, ponieważ bardzo dużo traum, bardzo dużo problemów tutaj na tym podłożu emocjonalnym również może kumulować pewne przewlekłe napięcia, które będą niestety predysponować do przewlekłych bóli, dolegliwości, no i chociażby pęknięć, złamań. Tyle dzisiaj ode mnie. Bardzo dziękuję za spędzony czas. Mam nadzieję, że filmik był dla Ciebie wartościowy, a ja zapraszam Cię do kolejnego odcinka. Do zobaczenia.